Cześć, witajcie, miłego słuchania, zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Jason Cooper zawsze wierzył, że zna Lauren lepiej niż ktokolwiek inny. W końcu byli małżeństwem od 5 lat, dzieląc radości, wyzwania i plany na przyszłość. Pamiętał dzień, w którym się oświadczył i blask w jej oczach, gdy powiedziała tak. Czuł, że mają wszystko pod kontrolą. Jednak tamtego wieczoru, gdy siedzieli przy kuchennym stole, a odległy dźwięk telewizora wypełniał komfortową ciszę, Lauren powiedziała coś, co zatrzymało świat Jasona w miejscu. Z tym samym spokojem, z jakim mówi się o pogodzie lub nowej restauracji, którą chce się wypróbować, oznajmiła. W piątek wychodzę z kolegą z pracy. Jason zamrugał kilka razy, czekając, aż doda coś więcej, jakiś szczegół, który wyjaśniłby absurdalność tego, co właśnie usłyszał. Ale Lauren sięgnęła po kolejną kromkę chleba, posmarowała ją masłem i kontynuowała, jakby nic się nie stało. Potrzebował chwili, by zebrać myśli. Może się przesłyszał, może testowała jego poczucie humoru okropnym żartem. Ale sposób, w jaki trzymała wzrok wbity w talerz, unikając jego spojrzenia, sprawił, że ogarnęło go dziwne uczucie. Co? Zapytał głosem spokojniejszym, niż ktokolwiek by się spodziewał w takiej sytuacji. Lauren podniosła wzrok i po raz pierwszy Jason dostrzegł w jej oczach coś więcej, coś wykalkulowanego, jakby czekała dokładnie na taką reakcję. To tylko kolacja, nic między nami nie zmienia, powiedziała, a w jej głosie brzmiała niepokojąca lekkość. Kocham cię i to w żaden sposób nie wpłynie na nasze małżeństwo. Jason wpatrywał się w nią, próbując znaleźć jakąś rysę na tej chłodnej fasadzie, ale Lauren wydawała się całkowicie swobodna, jakby była przekonana, że to normalne. Widelec Jasona leżał nietknięty na talerzu. Stracił apetyt. Serce waliło mu w piersi, ale nie zamierzał tego okazywać. Nie da jej tej władzy. Najwyraźniej Lauren wierzyła, że się załamie, może oczekiwała, że wybuchnie gniewem, zacznie krzyczeć, zasypie ją oburzonymi pytaniami lub postawi ultimatum. Ale Jason był inny, a jeśli było coś, co potrafił robić dobrze, to kontrolować emocje, gdy było to konieczne. Wziął głęboki oddech, a potem powoli go wypuścił. Podjął decyzję. Jeśli to miała być gra, nie zamierzał przegrać. Wtedy ku zaskoczeniu Lauren, kącik ust Jasona uniósł się w lekkim uśmiechu. Rozumiem, powiedział niemal obojętnym tonem, biorąc szklankę z wodą i pociągając łyk. Oddech Lauren stał się nieco nierówny. Nie było to oczywiste, ale Jason to wychwycił i to wystarczyło, by potwierdzić jego podejrzenia.
Ona nie chciała jego zgody. Chciała reakcji. Cisza między nimi przeciągała się przez sekundy, które wydawały się wiecznością. Lauren próbowała ukryć swoje zmieszanie, spuszczając wzrok na jedzenie, ale Jason dalej obserwował ją z wyrachowaną cierpliwością. Cóż, kontynuował, teraz brzmiąc aż nazbyt swobodnie. Może ja też powinienem z kimś wyjść, wiesz, tak dla spróbowania. To był moment, w którym Lauren wreszcie na niego spojrzała. Nie z tym wyćwiczonym spokojem co wcześniej, ale z czymś nowym, z niepewnością. Jason nie mógł ukryć satysfakcji, widząc lekkie drżenie jej dłoni, w której trzymała widelec. Zamrugała kilka razy, jakby próbowała przetworzyć jego słowa. Tego się nie spodziewała. Nie spodziewała się, że Jason tak zareaguje. Poznałeś kogoś? Zapytała, starając się brzmieć obojętnie. Uśmiechnął się i wzruszył ramionami. Jest taka kobieta na siłowni. Dużo rozmawiamy. Pomyślałem, że ciekawie byłoby się z nią kiedyś umówić. W tym momencie zobaczył, jak Lauren traci trochę koloru na twarzy. Sytuacja się odwróciła, a Jason jeszcze nawet nie zaczął grać na poważnie. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Maska pewności siebie Lauren na ułamek sekundy opadła, a Jason to wyraźnie zobaczył. Widelec, który trzymała, zawisł nieruchomo nad jej talerzem. Jej oczy, które jeszcze chwilę temu były pełne pewności, teraz rozszerzyły się lekko, jakby jej umysł z trudem przetwarzał nieoczekiwaną odpowiedź. Jason zachował dyskretny uśmiech, opierając się na krześle, jakby ta rozmowa nie miała dla niego żadnego znaczenia, ale wewnątrz czuł dziwną, wykalkulowaną przyjemność, widząc, jak Lauren smakuje niepewności, którą on sam czuł zaledwie kilka minut wcześniej. Ach, rozumiem, mruknęła, próbując odzyskać panowanie nad sobą. Odwróciła wzrok, bawiąc się jedzeniem. Jason zauważył subtelny ruch jej nogi pod stołem, lekkie drżenie, które próbowała ukryć. Znał ją na tyle dobrze, by wiedzieć, że Lauren nie czuje się tak komfortowo, jak udaje. Dlaczego więc nagle stała się niespokojna? Jeśli naprawdę wierzyła, że wyjście z kimś innym jest normalne, dlaczego była tak wyraźnie poruszona, gdy usłyszała, że on może zrobić to samo? Jason zdał sobie sprawę, że Lauren go testuje, ale teraz ten test obrócił się przeciwko niej. Więc? Zapytał, utrzymując swobodny ton. Czy jest w tym jakiś problem? Wymusiła krótki, cichy śmiech i potrząsnęła głową. Oczywiście, że nie. Po prostu nie spodziewałam się tego po tobie. Uniósł brew.
Zabawne, powiedział, krzyżując ramiona, bo ja nie spodziewałem się tego po tobie. Tym razem Lauren się nie zaśmiała. Słowa Jasona uderzyły ją mocno, a wymuszona lekkość, której się trzymała, zaczęła się kruszyć. Próbowała szybko się pozbierać, unosząc podbródek i przybierając beztroski ton. Więc kim jest ta kobieta z siłowni? Jason uśmiechnął się do siebie. Wiedział, że to pytanie padnie. A najciekawsze było to, że Lauren nawet nie próbowała ukryć swojego nagłego zainteresowania. Wcześniej rzuciła pomysł wolności w związku, jakby to była nowoczesna, otwarta koncepcja, którą mogliby odkrywać bez obaw. Teraz sama wzmianka o innej kobiecie stawiała ją w defensywie. Nie sądzę, żeby to miało większe znaczenie, odparł, biorąc serwetkę i wycierając kąciki ust. Skoro to nic między nami nie zmienia, nie widzę powodu, by wchodzić w szczegóły. Lauren wydała z siebie krótki, nosowy śmiech, ale napięcie na jej twarzy było oczywiste. Więc to prawda, naprawdę zamierzasz się z nią umówić? Jason lekko przechylił głowę, studiując ją, jakby próbował odgadnąć, co dzieje się w jej wnętrzu. To ty powiedziałaś, że chcesz, żebyśmy to razem odkrywali, prawda? Otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale nic z nich nie wyszło. Po raz pierwszy tego wieczoru Lauren zdawała się nie mieć słów. Napięcie w pokoju stało się niemal namacalne. Pewność siebie, z jaką zaczęła tę grę, rozpływała się na jej oczach. To, co miało być sposobem na sprawdzenie, ile władzy wciąż ma nad Jasonem, zamieniało się w coś zupełnie innego. Jason nie potrzebował w tej chwili niczego więcej. Miał już to, czego chciał. Pewność, że Lauren nigdy nie spodziewała się, że on zgodzi się na jej plan. A co ważniejsze, pewność, że w głębi duszy wiedziała, że zaraz straci coś, co nigdy nie przyszłoby jej do głowy, że może wymknąć jej się z rąk. Bez słowa podniósł szklankę, wypił ostatni łyk wody i wstał od stołu. Dobranoc, Lauren. Została siedząc i patrzyła, jak opuszcza kuchnię z nieobecnym spojrzeniem. I w tej chwili Jason wiedział, że sytuacja nie tylko się odwróciła. On już kontrolował tę grę. W następnych dniach coś między Jasonem a Lauren się zmieniło. Dom, niegdyś pełen swobodnych rozmów i przewidywalnych rytuałów, teraz wypełniła cisza, która mówiła więcej niż słowa. Jason kontynuował swoje codzienne czynności, nie dając po sobie poznać, że jest poruszony tym, co się wydarzyło. Wychodził do pracy, wracał o tej samej porze co zawsze, ale teraz wydawał się lżejszy. I wtedy Lauren zaczęła zdawać sobie sprawę, co tak naprawdę się dzieje. Początkowo wmawiała sobie, że to tylko faza.
Jason się bawi, udaje obojętnego, żeby się wycofała. Tyle, że on się nie wycofywał. Wręcz przeciwnie, zaczął zachowywać się jeszcze bardziej nieprzewidywalnie. Pierwszy raz, gdy Lauren poczuła prawdziwy niepokój, był w środę rano, kiedy pijąc kawę zobaczyła Jasona stojącego przed lustrem w korytarzu i poprawiającego kołnierzyk. Nie robił tego po raz pierwszy, ale tym razem było w tym coś innego. Patrzył na siebie z większą uwagą. Przeczesał włosy, sprawdził swój wygląd dwukrotnie. Potem wziął telefon i uśmiechnął się. Lauren nie mogła tego zignorować. Jej serce przyspieszyło i po raz pierwszy poczuła coś, czego nigdy wcześniej nie czuła do swojego męża. Strach przed jego utratą. Przez cały dzień próbowała ukryć swój niepokój, ale ten obraz wciąż powracał w jej myślach. Kto pisał do Jasona? Czy naprawdę kogoś poznał? Tego wieczoru, gdy siedzieli na kanapie oglądając telewizję, rzuciła od niechcenia. Wydajesz się ostatnio o wiele bardziej podekscytowany. Jason, nie odrywając wzroku od ekranu, tylko lekko się uśmiechnął. Naprawdę? Skrzyżowała nogi i próbowała brzmieć swobodnie. Tak, prawie jakbyś był bardziej zajęty. Tym razem spojrzał na nią, ale nie odpowiedział od razu. Jego spojrzenie było badawcze, jakby ważył intencje kryjące się za jej słowami. Potem z ostrożnym spokojem powiedział: Tak, chyba lepiej wykorzystuję swój czas. Sposób, w jaki to powiedział, sprawił, że Lauren przeszły ciarki po plecach. W kolejnych dniach przyłapywała się na obserwowaniu Jasona w sposób, w jaki nigdy wcześniej tego nie robiła. Dostawał więcej wiadomości na telefon. Czasami wychodził pobiegać wcześniej niż zwykle. Pewnego dnia wrócił z pracy i poszedł prosto pod prysznic, nucąc melodię, której nie znała. Wtedy jej najgorsze obawy się potwierdziły. W piątek, ten sam piątek, w który planowała wyjść z kolegą, Jason wspomniał od niechcenia przy śniadaniu: Wychodzę dziś wieczorem. Filiżanka Lauren zatrzymała się w połowie drogi do jej ust. Ach tak? Próbowała brzmieć obojętnie. Tak, z tą kobietą z siłowni. Lauren poczuła się, jakby ktoś uderzył ją w brzuch. Otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale zabrakło jej słów. Jej umysł wirował, próbując znaleźć logiczną odpowiedź, sposób na skierowanie sytuacji w inną stronę. Ale nie było innej strony. Jason przyjął zasady gry, którą sama rozpoczęła i teraz po raz pierwszy Lauren nie była pewna, czy jest gotowa grać. Tego wieczoru Lauren została sama w domu. Jason wyszedł bez pośpiechu, w koszuli, której nawet nie pamiętała, że ma, a jego woda kolońska unosiła się za nim w korytarzu. Nie podał szczegółów, nie zapytał, dokąd ona idzie, a przede wszystkim nie wydawał się ani trochę przejęty tym, że ona rzekomo też ma randkę.
Wtedy prawda uderzyła w Lauren z miażdżącą siłą. Nie wyszła. Kolega, z którym miała zjeść kolację, wysyłał wiadomości z pytaniem, czy spotkanie jest aktualne, ale nie odpisała. Jak mogła? Jej umysł był daleko, całkowicie pochłonięty myślami o Jasonie. Godzinami krążyła po domu, próbując przekonać samą siebie, że to wszystko nie ma znaczenia. Ale każda minuta, która mijała, tylko potęgowała dławiące uczucie w jej wnętrzu. Potem, nawet nie zauważając, wzięła telefon i zaczęła bez celu otwierać i zamykać aplikacje, szukając jakiejkolwiek rozrywki. Ale w głębi duszy wiedziała, co tak naprawdę robi. Czekała, aż on wyśle wiadomość, aż wróci do domu wcześniej, niż zapowiedział, aż wszystko okaże się tylko prowokacją i w ostatniej chwili uzna, że to wszystko jest niedorzeczne. Ale Jason nie wrócił wcześniej. Nie napisał, nie okazał żadnej skruchy. Wtedy ogarnęła ją prawdziwa desperacja. Lauren spędziła noc na kanapie, z telewizorem włączonym na jakimś przypadkowym programie, ale w ogóle nie zwracała na niego uwagi. Jej wzrok utkwiony był w drzwiach, czekając na znajomy dźwięk kluczy w zamku. Kiedy Jason w końcu wszedł, było już po 3:00 nad ranem. Wszedł spokojnie, bez pośpiechu czy poczucia winy. Lauren domyśliła się, że nie spodziewał się, że będzie na niego czekać, ale czekała. I w tym momencie coś w niej pękło. Jak było? Jej głos wyszedł słabszy niż chciała. Jason zdjął kurtkę, powiesił ją na oparciu krzesła i spojrzał na nią z tym samym neutralnym wyrazem twarzy, który miał od kilku dni. Było dobrze. Prosta, bezpośrednia odpowiedź raniła Lauren jak zimne ostrze. Poczuła, jak ogarnia ją panika. Chciała zadawać pytania, chciała szczegółów, chciała, żeby powiedział, że to był błąd i nic nie znaczyło, ale nie mogła się zmusić, by cokolwiek z tego powiedzieć. Jason nie okazywał wyrzutów sumienia. Nie próbował niczego ukrywać i może to było najgorsze. Przeszedł przez salon i zniknął w korytarzu, kierując się do sypialni, jakby rozmowa była skończona. Lauren została na swoim miejscu, zamrożona, z sercem bijącym tak głośno, że słyszała je w uszach. Chciała zagrać z Jasonem w grę. Chciała go przetestować. Chciała zobaczyć go niepewnego. Ale teraz w milczeniu błagała, żeby to wszystko było tylko grą. Tyle, że tym razem Jason już nie grał. Następnego ranka Lauren obudziła się z uczuciem, którego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Prawdziwym, niekontrolowanym strachem. Strachem, że Jason nie jest już tym samym człowiekiem, którego znała. Strachem, że tym razem przekroczyła granicę, zza której nie ma powrotu. Wstała powoli, czując ciężar w całym ciele, jakby każda komórka była obciążona udręką poprzedniej nocy.
Przeszła korytarzem do kuchni i zastała tam Jasona, pijącego kawę, jakby nic się nie stało. Widok jego spokoju i dystansu sprawił, że ścisnęło ją w żołądku. Patrzyła na obcego człowieka. Nie odezwał się, gdy weszła. Nawet nie podniósł wzroku z nad telefonu. Po prostu przewijał dalej, od czasu do czasu pociągając łyk z kubka. Odkaszlnęła, próbując rozluźnić węzeł w gardle. Późno wróciłeś, powiedziała, starając się, by brzmiało to jak zwykła obserwacja. Jason nie okazał żadnej szczególnej reakcji. Tak, odparł po prostu. Ten nonszalancki ton jeszcze bardziej ją zaniepokoił. Lauren odsunęła krzesło i usiadła naprzeciwko niego. Próbowała znaleźć w jego oczach jakieś wahanie, jakiś znak, że to wciąż tylko gra, ale Jason nie wyglądał, jakby udawał. Naprawdę wydawał się odległy, a to przerażało ją w sposób, jakiego sobie nie wyobrażała. Jason! Jej głos zadrżał. Nienawidziła tej słabości, która się wymknęła, ale nie mogła nic na to poradzić. Co my robimy? W końcu na nią spojrzał. Obserwował ją przez kilka sekund, jakby decydował, czy warto odpowiadać na to pytanie. Potem ze spokojem, który przyprawił ją o dreszcze, powiedział: Sama mi powiedz, w końcu to był twój pomysł, prawda? Lauren poczuła, jak jej żołądek opada. Ja... Przełknęła ślinę. Nigdy nie myślałam, że potraktujesz to poważnie. Jason zaśmiał się. Nie śmiechem rozbawienia, ale śmiechem kogoś, kto wreszcie przejrzał na oczy. A czego się spodziewałaś? Że będę cię błagał, żebyś zmieniła zdanie? Otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale nie czekał. Spędziłem ostatnie dni myśląc o tym, Lauren. Myśląc o tym, co to znaczy, że w ogóle coś takiego zaproponowałaś. Myśląc o tym, co to mówi o nas. Poczuła, jak ściska ją w piersi. Jason, popełniłam błąd. Nie mrugnął. Błąd? Cisza znów się przeciągnęła boleśnie. Lauren chciała krzyczeć, że tak, to wszystko było pomyłką, że nigdy nie powinna była wymyślać tak szalonego pomysłu. Ale w głębi duszy wiedziała, że to na nic. Jason już podjął decyzję. Wstał, zaniósł kubek do zlewu i spokojnie go opłukał, jakby kończył poranną rutynę. Potem odwrócił się do niej i z zimnym spojrzeniem powiedział coś, co zaparło jej dech w piersiach. Dziękuję, że pokazałaś mi, kim naprawdę jesteś. I z tymi słowami wyszedł z kuchni bez wahania. Lauren poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Siedziała sparaliżowana, podczas gdy narastające poczucie udręki rozprzestrzeniało się w jej klatce piersiowej. Kilka minut później, gdy wreszcie zebrała się na odwagę, by pójść do sypialni, Znalazła na stole stos papierów, pozew o rozwód, już podpisany. Świat Lauren zawalił się w jednej chwili. Chciała przetestować Jasona. Chciała zobaczyć, jak daleko się posunie, ale ostatecznie to ona straciła wszystko. Lauren opierała się o drzwi sypialni, kiedy zobaczyła, jak Jason wyjmuje z szafy walizkę. Dźwięk zamka błyskawicznego odbił się echem w ciężkiej ciszy, a ona wiedziała, że to koniec, ale napędzana desperacją zrobiła krok naprzód, próbując uchwycić się ostatniego strzępka kontroli. Jason, proszę! Jej głos był drżący, a na twarz przywołała uśmiech, który był bardziej błaganiem. To zaszło za daleko. Wybaczam ci, że wyszedłeś z tą kobietą z siłowni. Po prostu zapomnijmy o tym wszystkim. Jeśli ty zapomnisz o tym, co powiedziałam o wyjściu z kolegą, ja zapomnę o tym, co ty zrobiłeś. Zacznijmy od nowa. Jason zatrzymał się na sekundę, mocno trzymając walizkę. Spojrzał na Lauren i w jej oczach zobaczył strach. Nie strach przed utratą go z miłości, ale strach przed utratą kontroli. Wydał z siebie krótki, pozbawiony humoru śmiech i potrząsnął głową. Nie potrzebuję twojego przebaczenia, Lauren. Nauczyłaś mnie czegoś cennego przez te ostatnie dni i teraz wiem, że zasługuję na więcej. Zamknął walizkę, wziął klucze i wyszedł, nie oglądając się za siebie. Dźwięk zatrzaskiwanego zamka był ostatnią rzeczą, jaką Lauren usłyszała, zanim cisza stała się nie do zniesienia. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowości. Do zobaczenia następnym razem.